Modernizm, inaczej Młoda Polska, małe repetytorium, strona 108. Rusyfikacja to A. Działania narzucające kulturę rosyjską. Oczywiście ma to związek z lekturą Syzyfowe prace Stefana Żeromskiego. Zadanie drugie. Marcin Borowicz C. Na początku uległ rusyfikacji. Andrzej Radek A. Nie zastanawiał się nad działaniami zaborców. Bernard Zygier B. Zdecydowanie przeciwstawiał się rusyfikacji. To jest ten, który właśnie wyrecytował redutę Ordona i dokonał przemiany w postawie swoich kolegów. Zadanie trzecie. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Utwór Kowal Leopolda Staffa to jest przykład sonetu. Zapewne wyświetliliście sobie gdzieś tam w internecie właśnie ten wiersz. Sonet, przypominam, ma cztery strofy, w tym dwie pierwsze są czterowersowe, a trzecia i czwarta mają trzy wersy, jak również jest określony ściśle układ rymów. Czwarte, mitologicznym bogiem kowali jest Hefajstos i jest on symbolem następujących cech. Najważniejsza to jest pracowitość, ale można powiedzieć również, że solidność, fachowość, wytrwałość, jak również niepozorność. To jest taki Bóg, który, jak wiecie, jest ważny, spełnia ważną funkcję, bo wykuwa na przykład pioruny dla samego Zeusa, ale jest brzydki, niepozorny, taki trochę mrukowaty, milczkowaty. Także takie cechy wskazujemy.